Ekscelencje, najdostojniejsi księża biskupi, drodzy bracia w kapłaństwie, czcigodne siostry wszystkich godności, stopni także życia zakonnego. To nasze spotkanie rozpoczął śpiew chóru sióstr, w którym to śpiewie wracały jak refren dwa słowa: Veni i gaude. Przybądź, raduj się. Te słowa w pierwszym rzędzie odnoszą się do Najświętszej Maryi Panny. I to właśnie dzisiaj, kiedy w liturgii czytamy o wydarzeniu zwiastowania, jakie miało miejsce. Zwiastowania wielkiej nowiny, ale przede wszystkim wielkiego oczekiwania, jakie ma Pan Bóg wobec nazaretańskiej dzieweczki. Jej pełne głębokości zastanowienie się, pytanie, jak to się stanie. I na koniec, kiedy wie, dokona się to mocą Ducha Świętego. Odpowiada krótko, oto ja służebnica Pańska. Czcigodne drogie siostry, powołanie Najświętszej Maryi Panny wpisane jest w wasze życie, a dokładniej trzeba by powiedzieć wasze życie, wpisywane jest każdego dnia w postawę Najświętszej Maryi Panny i stąd też rodzi się ten zwyczaj pewno obecny, jeśli nie we wszystkich, to w większości zakonów i zgromadzeń żeńskich, gdzie siostry mają swoje imię zaczynające się od Maria, Maryja, a potem to drugie zakonne. Bo nie może być inaczej, jak właśnie to życie poświęcone całkowicie Panu Bogu. W jakiejś mierze, tak jak mówiła siostra składająca nam życzenia, jako znak dla świata nadziei, ale także sprzeciwu. Nadziei dla tych, którzy szukają prawdy, którzy są otwarci na Boże Słowo, na Boże powołanie, ale znak sprzeciwu dla tych, którzy jakby programowo chcą odchodzić od Ewangelii, od jej niełatwych, ale przecież tak pięknych wymagań, którzy nie rozumieją, co znaczy życie konsekrowane, całkowicie oddane Panu Bogu, na Jego chwałę i dla dobra drugich ludzi. Nieustannie to wielkie zadanie stoi przed siostrami, jako osobami konsekrowanymi. I też wyrażam tę samą nadzieję, że świat mimo swoich sprzeciwów oczekuje tego świadectwa, zwłaszcza w chwilach krytycznych, kryzysowych. Świadectwo jednoznaczności, poczucia sensu życia, oddanego całkowicie Panu Bogu i oddanego w konsekwencji Kościołowi i drugiemu człowiekowi. To świadectwo jest bardzo potrzebne dla niekiedy właśnie w tych momentach kryzysowych decydujące. I stąd najlepsze życzenia, by siostry słyszały ciągle to wezwanie weni, przybądź, przybądź bliżej do Bożego Serca, a jednocześnie gaude, ciesz się, bo także w Tobie, przez Twoją posługę w świecie dzisiejszym rodzi się Chrystus. Jest to tak bardzo ważne dzisiaj, kiedy wiemy, że posługa wielu sióstr związana jest także z katechizacją w szkole i że ta katechizacja według niektórych, którzy doszli dzisiaj do władzy w Polsce, powinna być redukowana. Jakby się zapominało, że tu nie chodzi tylko i wyłącznie o instytucję Kościoła. Tu chodzi o wiarę, a przede wszystkim chodzi o to, co z tej wiary wynika. Głęboki humanizm, najbardziej podstawowa i piękna prawda o człowieku, która potrzebna jest wszystkim, i wierzącym, i niewierzącym, po to, żeby utrzymać chociażby tożsamość naszego polskiego narodu wyrastającego z głębin samej wiary od chrztu mieszkowego w 966 roku. Potrzebne jest także świadectwo bardzo, bardzo wielu sióstr w szkole i wśród tych najmłodszych przedszkolaków, i wśród dzieci szkół podstawowych, a także wśród młodzieży.
Za tę pracę głoszenia Chrystusa w tych czasach, jakie są, niełatwych. Bardzo siostrom wszystkim serdecznie dziękuję i proszę, żeby to moje podziękowanie zechciały przekazać tym siostrom z ich wspólnot, w których żyją, w których przebywają, z których właśnie wyrasta świadomość tego, że nie ma nic piękniejszego niż głoszenie Ewangelii kolejnym ludzkim pokoleniom, w tym także pokoleniom Polaków. Wybiegamy oczywiście naprzód, przekraczając ten bliski już nam czas świąteczny. Wybiegamy myślą do przyszłego roku, który pragniemy przeżyć w naszej archidiecezji krakowskiej jako kolejne pogłębienie naszych więzów z Chrystusem Eucharystycznym. I stąd ta idea Kongresu Eucharystycznego, w którym to kongresie w sposób najpełniejszy, najbardziej głęboki z punktu widzenia teologicznego możemy przeżyć to, co dzisiaj tak często się nazywa synodalnością Kościoła. Różne są rozumienia tej synodalności. Ale nie zapominajmy, to Chrystus powiedział, że jest drogą prowadzącą do pełni życia w imię ewangelicznej prawdy. Do pełni życia w domu Ojca, bogatego w miłosierdzie. I tę prawdę zdążania za Chrystusem, obecnym wśród nas w Eucharystii, chcemy pogłębiać i w naszych sercach, i w naszych wspólnotach, i głosić ją całemu światu. Stąd moja też bardzo głęboka prośba do wszystkich sióstr, żeby zechciały na miarę swoich możliwości, na miarę także swoich charyzmatów, włączyć się w to wielkie dzieło nawiązywania, pogłębiania naszych więzów z tym, który nas do końca umiłował. I żeby właśnie przez to świadectwo miłości pokazywać, czym w swej istocie jest Kościół. Z Chrystusem, karmiący się Chrystusa, a więc przez Niego mający siłę duchową, za Nim zdążający. Tą samą drogą, którą On wyznacza. Wiem, że nie jest to łatwa droga, bo to jest droga paschalna. Ale dla tych, którzy idą, dźwigając swoje krzyże, wpatrzeni w tego, który nam w dźwiganiu krzyża przewodzi, Możemy budować w pełni Kościół. Taki Kościół, jaki Pan Bóg od nas pragnie mieć. I to moje jest także moja prośba, ale i życzenie. I życzenie, by przeżywanie Kongresu Eucharystycznego było nie jednym z wielu wydarzeń czekającego nas 2024 roku, ale było w jakiejś mierze czymś bardzo ważnym, by nie powiedzieć najważniejszym. Najważniejszym również w tym sensie, by siostry mogły także swoje powołanie do życia konsekrowanego odczytywać w świetle Eucharystii, miłości ofiarnej Chrystusa aż do końca. Na ten czas świąteczny, na otwierający się na nowy rok, na konieczność coraz większej modlitwy za Ojca Świętego i za Kościół. Proszę przyjąć moje najlepsze, moje nasze z księżmi biskupami najlepsze życzenia i błogosławieństwo. A teraz zgodnie z prośbą pobłogosławimy te opłatki.